Witamy Państwa na wideo szkoleniu z obsługi programu System Global Payments. Pokażemy dzisiaj, w jaki sposób zatwierdzać wprowadzone przelewy. W tym celu w zakładce Operacje wybieramy opcję Zatwierdź. Możemy wpisać kwotę gotówki, jaką klient nam daje, lub wybrać opcję Zapłata kartą. Jeżeli terminal mamy skonfigurowany z programem SGP, kwota do zapłaty pojawi się na terminalu. Po weryfikacji poprawności wprowadzonej ilości przelewów oraz kwot dajemy Zapisz lub Zapisz i drukuj, jeśli chcemy wydrukować potwierdzenie dla klienta. Zatwierdzone przelewy zostają przeniesione z zakładki Wprowadzone do zakładki Zatwierdzone. Możemy je również znaleźć, wchodząc w zakładkę Operacje, opcję Przelewy. Zakładka Zatwierdzone. Przelew, który został zatwierdzony, nie może zostać usunięty. Więcej pomocnych wskazówek znajdą Państwo na stronie szkoleniaobowiazkowe.pl. W imieniu projektu AMOLA życzymy Państwu miłej współpracy z programem System Global Payments.